Módlmy się w intencji wiernych zmarłych, w sposób szczególny za tych, za których tą mszę świętą celebrujemy. Stanisława Rojka, który oddał swoje życie w wieku 23 lat, Czesława Panasiuka, Józefa Czeberaka, Władysława Łukaszuka, Teodora Koszmełę, Jana Czarnackiego, Stanisława Dudę, Jana Kubickiego w wieku 31 lat, Jana Kubickiego w wieku 63 lat, Mariana Miduchowskiego, Aleksandra Kabata, Kazimierza Izdebskiego, Władysława Izdebskiego, Józefa Zielińskiego, Jana Łukaszczuka, Aleksandra Makówkę, Władysława Makówkę, Mieczysława Słomkowskiego, Edwarda Słomkowskiego, Antoniego Belinę, Jana Stelmaszczuka, Bazylego Stelmaszczuka, Mariana Stelmaszczuka, Józefa Stelmaszczuka, Zachara Stelmaszczuka, Konstantego Majewskiego, Michała Kondrackiego, Stanisława Izdebskiego, Jana Borsuka, Józefa Krakowiaka, Jana Koszmełę, Józefa Wawera, Józefa Kunaszyka, Jana Blocha, Franciszka Żaczkowskiego, Antoniego Żaczkowskiego, Antoniego Izdebskiego, Wacława Bieleckiego, Bronisława Suchoraba, Mariana Suchoraba, Stefana Grzywaczewskiego, Czesława Grzywaczewskiego, Władysława Stelmaszczuka, Karola Stelmaszczuka, Stanisława Jędruszczaka, Mariana Jędruszczaka, Antoniego Jędruszczaka w wieku 19 lat, Aleksandra Drogosza w wieku 14 lat, Michała Izdebskiego w wieku 43 lat, Konstantego Izdebskiego w wieku 14 lat, Teofila Wałeckiego w wieku 45 lat, Stanisława Wałeckiego w wieku 41 lat, Szymona Wałeckiego w wieku 31 lat, Aleksandra Wałeckiego, Karola Wałeckiego w wieku 17 lat, Ignacego Bartosiewicza w wieku 58 lat, Bronisława Bartosiewicza w wieku 45 lat, Kazimierza Bartosiewicza w wieku 33 lat, Leona Bartosiewicza w wieku 39 lat, Jana Izdebskiego w wieku 48 lat, Franciszka Kuszyka w wieku 28 lat, Bronisława Koperczuka w wieku 36 lat, Feliksa Drabika w wieku 60 lat, Emiliana Majewskiego w wieku 41 lat, Bronisława Dudkowskiego w wieku 37 lat, Pawła Szlachtę w wieku 25 lat, Jana Kota w wieku 36 lat, Bronisława Kabata w wieku 39 lat, Bolesława Górskiego w wieku 32 lat, Mieczysława Kunaszyka w wieku 17 lat, Bolesława Kuszyka w wieku 21 lat, Jana Makówkę w wieku 51 lat, Dionizego Dzyra w wieku 42 lat, Stanisława Gontarczuka w wieku 31 lat, Franciszka Gontarczuka w wieku 34 lat, Stanisława Naruska w wieku 40 lat, Stanisława Szwaja w wieku 32 lat, Edwarda Szwaja w wieku 45 lat, Mikołaja Przystupę w wieku 53 lat, Feliksa Przystupę w wieku 19 lat, Jana Gisko w wieku 50 lat, Kazimierza Pisanskiego w wieku 20 lat, Wacława Hernasa w wieku 26 lat, Kazimierza Jaskulskiego w wieku 18 lat, Piotra Łukaszczuka w wieku 35 lat, Józefa Nieścioruka w wieku 41 lat, Nikitę Zająca w wieku 42 lat, Bolesława Malana w wieku 32 lat, Stanisława Zgierskiego w wieku 53 lat, Jana Bułtowicza w wieku 17 lat, Bogusława Bułtowicza w wieku 18 lat, Zygmunta Bułtowicza w wieku 36 lat, Jana Bułtowicza w wieku 64 lat, Andrzeja Mikulskiego w wieku 47 lat, Edwarda Majewskiego w wieku 41 lat, Tomasza Łukaszczuka w wieku 29 lat, Józefa Łukaszczuka w wieku 25 lat, Aleksandra Łukaszczuka w wieku 47 lat, Stanisława Suchoraba, Franciszka Wałeckiego, Stanisława Żuchowskiego, Antoniego Stelmaszczuka, Stanisławę Słomkowską, Mieczysława Bułtowicza, Justynę Stelmaszczuk, a także tych, którzy powstali spod kul, ale odeszli w spokoju z Panem: Stanisława Przeździeckiego, Włodzimierza Kondrackiego, Bonifacego Walenciuka, Ignacego Blocha, Antoniego Stelmaszczuka, Stanisława Suchoraba, aby osiągnęli chwałę nieba wraz z Bogiem w Trójcym Świętym Jedynym.
Za chwilę odbędzie się uroczystość złożenia wieńców i wiązanek kwiatów przed pomnikiem pamięci zamordowanych w 1942 roku. Szanowni Państwo, co roku 7 grudnia spotykamy się w miejscowości Białka, aby uczcić pamięć i oddać hołd 97 osobom, które zginęły w 1942 roku, zostały rozstrzelane przez żołnierzy niemieckich.
Spotykamy się dlatego, że chcemy przekazać tą historię młodemu pokoleniu, bo chcemy im pokazać, że również na naszym terenie byli wspaniali bohaterowie. Bohaterowie, którzy oddali swoje życie za pomoc innym osobom. Te osoby pomagały rodzinom żydowskim przetrwać wojnę. Chociaż sami często nie mieli co jeść, dzielili się z innymi. Chcieli tylko żyć w wolnej Polsce, cieszyć się swoimi rodzinami, mówić w języku polskim. I to był ich cel, tak jak teraz nasz. Niestety pozbawiono ich tych możliwości. Żeby nie przedłużać, powiedzieć króciutko, tak jak powiedział ksiądz na Jan w czasie mszy świętej, nigdy więcej, nigdy więcej wojny międzynarodowej, nigdy więcej wojny państwowej, nigdy więcej wojny rodzinnej. Dziękuję za uwagę.